To nie wiem, czy to zasięg będzie.
Tylko bądźcie cicho.
Może być.
Mikrofon, Sebastian.
Zapomniałem, mówię, jesteśmy, niedziela wieczór, jesteśmy na antenie. Brawo Mario za odpalenie studia po latach, to znaczy po kilku tygodniach. Kaczyński i PiS odbyli swoją konwencję, konferencję programową, tak, bo za 2 lata wybory, sondaże dają różnym partiom oczywiście różne wyniki. Grzegorz Braun pnie się w górę, ale panie i panowie, zaraz o tym porozmawiamy. Jak ktoś ma jakieś pytanie, jak zawsze tutaj w czacie, my widzimy tylko YouTube'a, jak się nie mylę, Mario, będziemy tylko widzieć YouTube'a, ja później sobie ręcznie na telefonie popatrzę na Facebooka, ale Karol z Liverpool napisał dzisiaj do mnie, tak znienacka, kolega Karol z Liverpool napisał do mnie, już tylko wam powiem, zaraz Karol jest z nami, zaraz skoczy, że jego syn był zastraszany, pobity, jak się nie mylę też, i on wyjaśni więcej w szkole. No to ja zapytałem w takim razie, czy został raz pobity i tak dalej, czy szkoła interweniowała. Napisał, do szkoły pisałem e-mail, nawet kilka, były 2 zgłoszenia na policję. Na początku roku w szkole dyrektor zorganizował spotkanie, później policja była, władze szkoły obiecały, że nigdy się nie powtórzy.
Ale sytuacja dalej się powtarza, także mówię, dobra Karol, to chociaż ty chodź powiedz tutaj na antenie, bo przecież ja nie będę w te szczegóły się zagłębiał. Jest Karol, weź Mario, wpuść Karola na antenę, jest Karol, tylko Karol jest w trasie, dlatego jest takie, a nie inne światło, nie ma neonów, jak tutaj my w studio. I Karol, powiedz nam, Liverpool, tak, mówiłeś, tu napisałeś w skrócie, tak, że w szkole syn i to powiedz w jakim wieku i tak dość treściwie, ale szczegółowo bardziej, co się stało i dlaczego.
Dzień dobry, witam serdecznie, dobry wieczór, cześć Sebastian, witam twoich widzów serdecznie bardzo. To może powiem tak, na co dzień jestem kierowcą samochodu ciężarowego w Wielkiej Brytanii, pracuję w łańcuchu dostaw żywności z krótkotrwałym terminem przydatności. Mój syn w wieku 13 lat uczęszcza do szkoły w Liverpool, to jest Marie Court, szkoła się nazywa w Maghull, to jest po prostu dzielnica Liverpool. Mój syn jest narodowości polskiej. Od ponad roku do tej szkoły uczęszcza. No na początku w pierwszym...
Przepraszam, czyli dopiero, przepraszam, przerwę ci, do roku tej szkoły, czy po prostu przyjechaliście z Polski rok temu, czy był w innych szkołach w Anglii już?
Nie, był, także on z angielskim sobie dobrze radzi, on polski ma opanowany, angielski ma opanowany.
Okej.
Od szóstego roku życia chodzi w Anglii do szkoły.
Okej. Okej.
No i w tej szkole średniej po prostu dzieją się drastyczne rzeczy. Na początku stycznia dziecko zostało pobite przez rówieśników, przez starszych dzieci. Dwa razy interweniowała policja w tej szkole. Zgłosiłem to wszystko władzom szkoły w styczniu tego roku. Gdy zgłosiłem to władzom w szkole, no można powiedzieć, że przez 6 miesięcy naprawdę był spokój, po prostu szanowali go, nie było żadnych problemów. Aż do poprzedniego tygodnia. W poprzednim tygodniu powtórzyły się ataki z powrotem na mojego syna. Ci rówieśnicy starsi od mojego syna wypisują mu na Snapchatach, na różnych tych portalach społecznościowych, że jest Polakiem, że ma wracać do Polski, że my cię tu nie chcemy. Dochodzi do sytuacji takich, że w szkole podczas gdy dzieci mają wspólną przerwę na lunch, dziecko wychodzi, dziecko jest bite, jest kopane po newralgicznych częściach ciała, po głowie.
Po prostu coś niewiarygodnego. Mój syn jest tu obok, tylko nie chciałbym po prostu, żeby pokazywał swojej twarzy. To on państwu by tu przedstawił tą sytuację, jak on w tej szkole się czuje jako polskie dziecko w angielskiej szkole. To jest coś niewiarygodnego.
Nie, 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 lepiej nie, może przywitać się, jak jest z nami Wojtek, dobrze mówię, niech przywita, ale nie, twarzy lepiej nie pokazujemy, bo to jest młody chłopak.
Weź, synu, powiedz. Tak. Nie, nie, twarzy właśnie nie.
Młody chłopak i ten, ale to kilka pytań w takim razie. Powiedz mi, szkoła typowo dzieci angielskie większość, czy przecież, no ja też mam dzieci w szkole, tak? Na przykład u nas Polaków to nie wiem, czy 1/3 albo 40% jest oczywiście inne narodowości, Ukraina teraz mnóstwo i tak dalej. Jest ogólnie dużo obcokrajowców w tej szkole?
Tak, jest obcokrajowców kilku, ale też warto nadmienić, że z moim synem to nie jest jednostkowy przypadek, ponieważ już do tej pory dowiedziałem się o 3 takich przypadkach na polskich dzieciach w tej szkole. Jeden przypadek był głośny też w tym roku, to w styczniu, 15-letniemu dziecku o imieniu Szymon koledzy zdjęli po prostu też na przerwie, na lunchu zdjęli spodnie i dziecko po prostu zrobiło potrzebę fizjologiczną ze strachu w spodnie w tej szkole. No po prostu dzieci obcej narodowości nie są po prostu mile widziani w tej szkole.
To jest, jestem aż powiem Ci bardzo zdziwiony, czyli widocznie co miasto, co jak mówi się przysłowie, co kraj to obyczaj, ale co u nas w szkole jakieś tam było zdarzenie, ale nie aż tak drastyczne, jak ty mówisz, że rozbierają dzieci, kopią i tak dalej, tylko tam były bójki, zaczepki, to zebrania rodziców, cała szkoła i tak dalej. No to co właśnie, mówiłeś, pisałeś mi tutaj w liście, że co, szkoła, poszedłeś tak, pisałeś maile, zareagowała i co, przez kilka miesięcy był spokój, teraz nagle powrót tego wszystkiego, tak?
Tak, tak. Dosłownie po 6 miesiącach, po 6, po 7 miesiącach, no bo wiadomo, trzeba odjąć ten okres wakacyjny, co dzieci nie chodziły, nie uczęszczały do szkoły. No to z powrotem sytuacja się powtórzyła, no powtarza się po prostu sytuacja notorycznie w tej szkole, no to jest po prostu dzieci obcej narodowości i ich muszą się liczyć z realnym zagrożeniem życia i zdrowia, no, w tej szkole.
To powiem Ci, że jestem, no jeszcze raz powtarzam, może my mamy takie szczęście, że w naszym mieście jest nie dość, że obcokrajowców sporo, to Polaków mnóstwo, no to te dzieci zasymilowały się tutaj z miejscowymi i nie ma takich przypadków, ale wierzę oczywiście, że takie rzeczy się dzieją, bo różne rzeczy na świecie się dzieją, pamiętamy z naszych czasów jeszcze, tak, jak my byliśmy młodzi, to w szkołach też tam potrafili banda jakichś tam chłopaków się zebrać i komuś narobić przykrości, tak, że jestem albo zdziwiony, no to nie wiem, co planujesz teraz i przecież jeżeli będą rzeczywiście syn twój będzie się bał do szkoły chodzić, no to musisz coś wymyśleć, tak, albo zabierać go z tej szkoły, albo nie wiem, no jakaś policja, jakiś prokurator musi być w to zaangażowany.
Tak, policja. No na pewno już nie pozwolę, żeby mój syn dalej uczęszczał do tej szkoły. I po prostu chciałbym inne dzieci, które rodzice po prostu swoje dzieci, gdyby chcieli posłać do tej szkoły, no to po prostu ja chciałbym to odradzić, bo no nie warto, bo ich dzieci zostaną zniszczone, no, krótko mówiąc, no. Jest tu mój syn by może opowiedział państwu, jak był traktowany, nauczyciele w ogóle nie reagowali, w ogóle wielokrotnie mój syn prosił o pomoc nauczycieli, nauczyciele w ogóle odmawiali mu, nie reagowali.
Wojtek, bo wiem, że masz na imię Wojtek, nie pokazuj się do kamery, ale w skrócie nam opowiedz po kolei, co tam się działo, ok? I głośno proszę, głośno, żeby było cię słychać.
Z tamtego roku?
No tak, cały czas opowiedz.
Ale, bo w tamtym roku miałem tego.
Może łatwiej będzie, ja będę pytania mu zadawał i on będzie odpowiadał.
Możesz, żeby wiedział, bo tak wiadomo, że nie powiedz całe pytania, tylko jeszcze raz ja jedno mam właśnie pytanie.
No.
Powiedziałeś, Karol, że od roku tam chodzi, to jest po prostu poszedł z primary do secondary, tak? Po prostu, czy zmieniliście szkołę?
Tak, tak.
A, okej.
Nie, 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 nie. Znaczy no półtorej roku chodzi, no jeden rok przechodził, no i teraz od września, no to jest teraz październik, no to chodzi 2 miesiące, no.
Okej. Dobra, to kilka, pięć pytań do Wojtka, żeby Wojtek powiedział od siebie. Może zadaj. Powiedz, albo dobra, Wojtek, jak? No, bo ojciec będzie lepiej wiedział.
Dobrze, no to powiedz Wojtek, czy jak chodziłeś do szkoły, czy czułeś się tam bezpieczny?
Nie tak bardzo, bo tam jak to się zaczynało, nauczyciele były, ale nauczyciele takie nie były takie, nie chciały patrzeć.
Pomocni. Pomocni, że...
Nauczyciele nie chcą nic zrobić w tej szkole.
Aha.
No nie pomagali mu, nie chcieli, jak poszedł na skargę do nauczycieli, nauczyciele nie reagowali. Czy ci skradli kiedyś coś, czy coś, no opowiedz po prostu, jak byłeś traktowany przez rówieśników.
I jak poszłem do ofisu powiedzieć, co się stało, nauczyciele mi powiedziały, mam wyjść z budynku.
Okej.
Ty teraz albo dostanę izolację, bo nie możesz być na...
Ja tutaj...
Nie możesz być w budynku na tym.
Dlatego, że im w ogóle przeszkadzasz na tej zasadzie, tak?
Tak, coś takiego.
No ja tutaj do widzów i z Polski, dzieci, które tutaj się albo rodziły, albo wychowywały od małego, Wiadomo, że podstawowy język teraz dzieci w szkołach to jest angielski, także z polskim rozumiemy wszyscy, co mówi Wojtek. Wojtek, pytanie ode mnie, to była cały czas grupa tych samych chłopaków, jak się domyślam, tak? Chyba że też dziewczyny tam były, te łobuzy, czy to różne grupy ludzi? Dzieci.
Nie, to jest taka jedna ogromniasna grupa chłopaków, ale dziewczyn, ale tam chyba tak z pięć dziewczyn jest i tam, nie wiem, siedem albo osiem chłopaków, albo nawet więcej.
Starsi od ciebie.
Tak, starszy, starszy o jeden rok i tego.
Aha. Aha.
Takie, nie, nic ich nie obchodzi. Idą i nie wiem, jak się nazywa bullying po polsku.
No bullying, bo w Polsce mówi się bullying z angielskiego, ale ja tutaj też powiem, Liverpool to dość spore miasto i z tego co wiem, Liverpool to spore miasto i z tego co wiem, to są tam takie dzielnice, <laughs> że lepiej się nie zapuszczać, czy nie mówiąc o nocy, ale i w dzień.
No prześladowanie. Bullying. No. Opowiedz, jak się bili, jak się kopali.
Czy to jest jakaś taka jedna z tych dzielnic, czy taka normalniejsza dzielnica Liverpool?
No, w Liverpool jest praktycznie na każdej dzielnicy. Ja też nie wiedziałem, jak się przeprowadziłem. Ja na początku mieszkałem 5 lat w Southampton, to po prostu to jest inna Anglia. Inna Anglia niż Liverpool.
Tak.
Tu Liverpool naprawdę, ja nikomu tu nie polecam. Tu jest po prostu...
Ja na przykład o tym wiem, mieszkam niedaleko Liverpoolu, ja mam 40 minut, ale już słyszałem o sławie Liverpool i niektórych dzielnic takich, tak jak mówię, ale i w dzień się lepiej nie zapuszczać. Powiedz mi, Karol, ty, a z innymi rodzicami, którzy tam polskie dzieci mają w tej szkole, próbowaliście jakieś, nie wiem, razem, żeby pokazać tym dyrektorowi, nauczycielom, że to jest większy problem, a nie, że tam akurat mogli powiedzieć, o, twój syn pewnie tam coś nałobuzował i to mu i dostał kopa. Chodzi o to, czy próbowałeś grupę jakąś stworzyć.
No nie, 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 nie próbowałem. Tak jak powiedziałem, o pierwszym incydencie z tym Szymonem dowiedziałem się w styczniu tego roku, a o kolejnym incydencie właśnie teraz się dowiedziałem dokładnie w dniu wczorajszym.
Mhm.
Także trzy incydenty w tej szkole z polskimi dziećmi. Także ja wiem, że po prostu, jak to się mówi, taki zbiorowy, zbiorowy, zbiorowy skargę taką formalną na szkołę po prostu, żeby to złożyć.
Mhm.
No.
Słuchaj, Karol, co mogę powiedzieć? Ja bym na twoim miejscu, skoro mój dobrze mówi, że już twój syn nie pójdzie do tej szkoły, powinieneś, mam nadzieję, że wszystkie maile zachowujesz, jakie ty słałeś, czy dostałeś jakieś zwrotne. I powiem ci, że czasem warto jakiegoś solicytora, prawnika wynająć, takiego nietypowy, ja nie wiem, czym się różni prawnik, no to prawnik, tak, prawo studiował i tak dalej, solicitor to jest ktoś, kto może ci tylko zwykły i pomagać pisma pisać. Ja bym kogoś takiego zatrudnił, jeżeli to są jakieś rozsądne pieniądze, żeby pomagał i żeby tą szkołę skarżyć, tak, żeby nie zostawiać tego tak.
Nie, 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 ja na pewno tego nie zostawię z tego względu, że inne dzieci polskie czy coś, ja też mam młodsze dzieci, mam starsze, także nie chcę po prostu, żeby jakiekolwiek dziecko było w taki sposób potraktowane jak mój syn, no, bo to jest coś niewiarygodnego, no.
Mhm. No dobra, to tak jak mówię, chcesz gdzieś coś potrzebujesz, żeby coś zareklamować, Karol, czy stronę swoją, czy coś, gdzieś tam zbierać jakąś grupę, czy tylko chciałeś powiedzieć nam o tym zdarzeniu?
Nie, no o tym zdarzeniu, o tej szkole, ta szkoła właśnie w Liverpool się znajduje w dzielnicy Maghull.
Powtórz jeszcze nazwę. Maguny, jak to jest? I no, nie znam dzielnic Liverpool, także nie będę wiedział, jak to.
Marie Court, szkoła się Marie Court nazywa Maghull. Ja Państwu wysłałem tam jeden z filmików, jak mój syn na lunchu siedział na ławce i podlecieli do niego i zaczęli go po prostu maltretować. To jak Państwo mogliby po prostu wrzucić widzom ten filmik, to widzowie by po prostu widzieli, z czym mają do czynienia w tej szkole, jak są polskie dzieci traktowane.
Jak damy radę, bo to jest u mnie, ja nie wiem, to muszę do Maria przerzucić, Marię do studia wgrać, jak coś to wrzucimy. Wojtek, trzymaj się tam, no i co teraz w takim razie? Wojtek nie chodzi w tym momencie do szkoły, szukacie dla niego jakiejś zastępczej?
Tak, no w pierwszym, teraz akurat jest pierwszy tydzień, to half termu jest, no to teraz mamy czas na znalezienie innej szkoły, no będziemy właśnie jutro już w tym kierunku podążać, żeby zmienić mu szkołę, no bo to na pewno tam nie pójdzie, no.
To powodzenia i rada ode mnie. Ja wiadomo, czy macie tam dom, czy wynajmujecie w Liverpool, to wiadomo, że to ciężko jest tak spakować się i wynieść, ale mniejsze miasta. Ja polecam mniejsze miasta, tak jak mówisz, Southampton mieszkałeś, po prostu no nie wiedziałeś tak naprawdę, gdzie się przeprowadzasz. No ja przecież nie winię cię, nie? Też człowiek nie wie, nie z miejscowymi nie zrobił wywiadu, nie wiedział, co tam się dzieje. Wojtek, trzymaj się i nie łam się, zdarzają się takie rzeczy w szkołach, ważne, żeby temu zapobiegać. Dobrze, że ojciec zainterweniował, zabrał cię z tej szkoły, także powodzenia, pozdrawiamy. Jesteś?
Dziękuję.
No to dziękujemy, dziękujemy, dobranoc.
Trzymajcie się, dobranoc.
No dobranoc, hej.
No powiem wam, że w szoku jestem. Jak jestem w Anglii tutaj naście lat, zanim z Londynu się wyprowadziłem, to naprawdę do dobrej szkoły moje dzieci chodziły i nie było takich przypadków. Okej, to było primary school. Ja jeszcze raz przypomnę, primary school w Wielkiej Brytanii to jest od 5 lat, nie od 6, nie od 7, do, jak się nie mylę, 11. Nie chcę tam, może się pomylę o rok, czy w tą, czy w tą, ale chyba 11. Później zaczyna się secondary school, czyli są już dwunastolatkowie, no i szesnastolatkowie, no i wiadomo, zaczynają się to już łobuzowanie, a tutaj co powiedział Karol, ja mam ten jeden filmik, ale zanim ja go przerzucę teraz do Mario, Nie widać tam twarzy, ale widać rzeczywiście, że dwóch czy trzech osiłków ściąga chyba z ławki chłopaka, to jest chyba Wojtek, syn Karola, i go rzeczywiście tam kopią i to ostro, nie tam, że wiecie, jak tam dziecięce zabawy, tak? Pstryczek w ucho czy coś takiego, no tam się dość poznęcali na nim, także przykro takie rzeczy się słucha i ogląda. I tutaj Natalia napisała, że typowa sytuacja w domu publicznym zwanym szkołą, wyrównywanie szans oznacza, że margines będzie cię gnębił, aż zaczniesz pić, palić, przeklinać, nie uczyć się, równa się tylko do dołu. Szkoły publiczne, panie i panowie, to ma rację tutaj Justyna Natalia, zdarzają się dobre, zdarzają się złe. I w niektórych szkołach rzeczywiście to jest przechowalnia łobuzów, rodzice, nie wiem, albo siedzą na zasiłku, albo gdzieś pracują, a te łobuzostwo tam chodzi, no i się wyżywa na słabszych, tak? Mario nie da rady teraz, tak myślałem, że przed programem musiałby ten film wgrać teraz, tak, że nie ten. Liverpool, ścieżka opieki starym pacjentom, odmawia się picia i opieki, aż umrą. Ścieżka opieki. Ogólnie Liverpool z dużych miast ma jak najgorszą sławę. Birmingham to jest miasto muzułmańskie, Londyn to wiemy, to jest w ogóle cały świat. W Londynie Birmingham muzułmański, Liverpool, z tego co wiem, Anglików jest dość dużo w porównaniu do innych miast, ale to jest taka łobuzeria, mówi się na nich scousers, tak, czyli zasiłkowcy ci wszyscy i tak jak mówię, łobuzeria jest niezła. Życzymy tutaj Karolowi Wojtkowi rozwiązania tego problemu. Ale panie i panowie, dwie rzeczy tutaj Mario zatytułował. Konwencja czy konferencja, jak tam zwał, tak zwał, odbyła się PiSu wielka, ogromna. Za 2 miesiące mamy wybory. I pan Kaczyński, nie wiem czy widzieliście, co obiecał. 800 plus wiemy co to jest. To jest comiesięczny dodatek na dziecko, każde, jak się nie mylę. Chyba nie ma rozgraniczenia, że od pierwszego, drugiego, trzeciego. Waloryzowane co roku chyba, tak? O wskaźnik inflacji, czy co miesiąc. Nie wiem, czy co miesiąc, czy co roku, podejrzewam, co miesiąc nie, bo to przecież nawet i PiS, który tyle obiecuje, nie dałby rady, ale załóżmy, że jest koniec roku, inflacja wyniosła 6, 7, 10%, waloryzujemy 800 plus i robi się z tego na przykład 950. No i 950 od przyszłego roku wypłacamy. Uwaga! 100 tysięcy złotych na każde trzecie dziecko. Tam pewnie będą zawarte jakieś kruczki i tak dalej, ale podobno jak ktoś będzie miał trzecie dziecko, to nie do ręki, na poczet mieszkania. Bierze ktoś sobie mieszkanie, 100 tysięcy my mu dajemy aportem i on tam pewnie później jakoś spłaca, lub jeżeli mieszkanie, nie wiem, czy są takie w Polsce, wątpię, tańsze niż 100 tysięcy, wątpię, że takie są, no jakieś może w małym miasteczku i tak dalej, to ma mieszkanie w momencie, kiedy ma trzecie dziecko. Likwidacja kwoty wolnej od podatku, tam jest niewielka w Polsce, z tego co wiem, macie niewielką kwotę wolną od podatku, likwidacja tego, a przeciętnie, ktoś sprawdzał, przeciętnie wynosi ta kwota wolna od podatku około 500 zł. Zaoszczędzamy około 500 zł miesięcznie dzięki tej kwocie wolnej. Kwotę likwidujemy do zera, nie ma czegoś takiego jak kwota wolna od podatku, natomiast dajemy każdemu 500 zł, gwarantowane do pensji. Czyli praktycznie to samo, lecz wtedy widzi ten człowiek, pisiak, że to nie dostał od pracodawcy i nie zabrał mu, nie dostał tego od pracodawcy, przepraszam, w kwocie wolnej, tylko dał mu pan prezes Kaczyński. I on sobie myśli tak, ten pracodawca to mi daje grosze tu, bo pracownik dostaje pensję netto, tak, już odciągnięte są podatki, czyli on do ręki dostanie w tym momencie mniej, bo pensja brutto zostanie. On powie, o Jezus Maria, znowu mnie oszukał ten prywaciarz. Ale pan Kaczyński zapuka do drzwi i wręczy mu 500, tak? I on mówi, a ten Kaczyński niech nam rządzi do końca świata. Było tam jeszcze jakieś tam inne propozycje, nie wiem, czy bony do burdelu na Podkarpaciu dla dorosłych i tak dalej. Były propozycje różnice, ale te zapisałem główne. I teraz tak, Kaczyński wie, że to są ostatnie podrygi jego. Oni chcą z powrotem być przy tym korycie. Plus PO-wcy próbują im tam wsadzać ich do więzienia za coś. Oni chcieliby ich wsadzić do więzienia za coś i tak dalej. Wszyscy kradną potąd. Wiemy, jak w pandemii kradli. Pisowcy, wiemy, ile na wojnie ukradli. Ile PO-wcy teraz kradną na wojnie. Ale Kaczyński wie, że obiecać może już wszystko. Złote góry ludziom. Co wprowadzi, to wprowadzi, nie wiadomo. Ale to jest jego ostatnie 4 lata. Za 2 lata wybory, 4 lata rządów, załóżmy, mówię cudzysłowie, nie uda im się to, no to Kaczyński już dożyje tej emerytury jako najlepszy naczelnik w historii RP, a tak naprawdę najgorszy. Tylko tak chciałem się z wami podzielić. Jeżeli macie jakieś przemyślenia swoje, to dajcie znak. Tak jest.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Maria nam to wrzucił, rzeczywiście tak to jest, bo już to widzisz, chodzi o to, żeby zadłużać, zadłużać, zadłużać Polaków, a co będzie po mnie, choćby potop, jest powiedzenie, tak, polskie, tak sobie wymyślił naczelnik. Ja spojrzę tylko na Facebook tutaj tędy. O, cicho, bo mnie słychać. Obieca wszystko, a konfabulacja już zaciera rączki na stołki 2027 z koalicją PiS. Tylko szkoła prywatna ma sens. Tak, to tutaj, skoro już Mateusz Harrison napisał, obieca wszystko, a konfabulacja zaciera rączki, nie wiem, czy widzieliście te sondaże. Nieprzygotowani znowu, Mario, jesteśmy, nie posłałem ci zdjęć, ale mniej więcej. PO prowadzi, czy KO, uwaga, KO teraz to się nazywa, nazywało się KO.
Ale tam w koalicji mieli są pomniejsze partie, jeszcze tą nieszczęsną Nowoczesną i tam jeszcze jakieś było tam barachło. Teraz tak jakby te małe partyjki wstąpiły, jest Koalicja Obywatelska. 32 chyba. PiS, jak się nie mylę, 27. Uwaga, Konfederacja, Neokonfederacja Sławomira 12. Grzegorz Braun 10,9. 12,1, Grzegorz Braun 10,9. Jeden punkt Konfederacja. Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna 10,9. A tam pomniejsze partie pod progiem. Wygląda na to, że Konfederacja Korony Polskiej Grzegorza Brauna zbliża się do Neokonfederacji i może być mijanka. Wtedy połuboczki dopiero i Mentzeny zaczną główkować. Co my zrobili, co my narobili, Grzesiu wracaj. Także ciekawie się robi. Tak jak mówię, do wyborów jeszcze 2 lata. Nie łudźcie się, może się mylę, ale ja bym się nie łudził, że wybory odbędą się przedwcześnie. Ta koalicja będzie trwała, trwała, trwała. Pamiętajcie, kto tam się dorwie do koryta, łącznie z neokonfederatami, biorą kredytów potąd, pokorek, bank im wylicza, 4 lata kadencji, tyle i tyle, pan ukradnie, a pan ile, czy pan ma znajomości, to pan ukradnie więcej. Dajmy panu kredyt, kupują co mogą na te kredyty, także oni będą na tych stołkach trwać do końca kadencji i najprawdopodobniej jeszcze poczekamy 2 lata. Ale tak jak mówię, za 2 lata wybory, jeszcze dużo może się wydarzyć. Grzegorza Brauna próbują na siłę wsadzić do więzienia, po to, żeby rozpadła się jego Konfederacja Korony Polskiej. Natomiast Grzegorz Braun twierdzi, że będzie prowadził swoją bandę z więzienia, <laughs> jak we Włoszech najlepszy mafiozo, także miejmy nadzieję, że nic, po pierwsze, że nie pójdzie Grzegorz Braun do więzienia, no a po drugie, że rzeczywiście nawet gdyby, to się nie podda. No tak, to tyle, tak jeszcze raz, tak jak mówię, przykro słuchało się tutaj gościa naszego, bo ja naprawdę nie spotkałem się przez 20 ponad lat w Wielkiej Brytanii, będąc, że takie łobuzerstwo jest. Słyszałem o jakichś przypadkach, ale szkoła rozwiązywała to natychmiast. Okazuje się, że widocznie mają dość ci wszyscy też nauczyciele i ci dyrektorzy, że mają to w nosie i sobie myślą, my nie jesteśmy może tu miejscowi, młodzi nauczyciele są teraz przeważnie, gówniarstwo mieszka na miejscu, banda jest 30 dzieciarni, a Liverpoolczycy potrafią być chamscy no i bezczelni. Kto wie, ten wie. I myślą sobie, co ja będę się wtrącał.
Przypomniało mi się od razu, na zakończenie powiem wam historię. Kolega leciał z Liverpool na Teneryfę w tym roku, w marcowe te ferie. Weszły dwie rodziny ludzi z Liverpool, ogromne, mąż, żona, syn, córka, młodszy, najmłodszy, na noszach, w ciąży, kobiety i tak dalej. No i lecą. Wylecieli na Teneryfę 4 godziny. Po 2 godzinach pili od początku, po 2 godzinach zaczęli się kłócić, na koniec się bić i rzucać butelkami po całym samolocie. Samolot szukał pilot awaryjnego lądowania, jednak nie znalazł. Dolecieli do Teneryfy, tam zostali aresztowani ci ludzie. Także tak potrafią chłopaki i dziewczyny z Liverpool sobie zatańczyć. Dziękujemy i do usłyszenia za tydzień. Mario, Sebastian Pitoń. Trzeba Sebastiano tutaj znowu ściągnąć i dowiedzieć się co ciekawego i omówić te najnowsze sondaże. Do usłyszenia.
We march for our lands, for our families, for our freedoms. We march.
Daxos! What a pleasant surprise.
This morning's full of surprises, Leonidas.
We've been tricked. Can't be more than a few hundred. This is a surprise.
Silence! We heard Sparta was on the warpath, and we were eager to join forces.
If it is blood you seek, you're welcome to join us.
But you bring only this handful of soldiers against Xerxes? I see I was wrong to expect Sparta's commitment to at least match our own.
Doesn't it? You, there. What is your profession?
I'm a potter, sir.
And you, Arcadian, what is your profession?
Sculptor, sir.
Sculptor. You?
Blacksmith.
Spartans! What is your profession? You see, old friend, I brought more soldiers than you did.